Zapowiada się niezwykle interesująca sytuacja, ponieważ teraz w dniach, które są przeznaczone na protesty wyborcze, intensywnie są wyliczane dane, które są potrzebne do ewentualnego protestu. Szczególnie istotne jest, jak się mają głosy nieważne, jakieś potencjalne nieprawidłowości, tego, jaki jest wynik w poszczególnych okręgach. Weźmy sprawę Senatu. Wiemy o tym, że chodzi o okręg numer sto, czyli Koszalin. Tam malusieńka różnica pomiędzy kandydatem Prawa i Sprawiedliwości Krzysztofem Mieckarzem a panem Stanisławem Gawłowskim. To jest tylko trzysta dwadzieścia głosów, a tylko Koszalinie nieważnych głosów przez dwa krzyżyki jest trzysta dziewięć, nie mówiąc o reszcie okolicy. Łącznie liczba nieważnych głosów znacznie przekracza między kandydatami i sensowne byłoby ponowne przejrzenie, przyjrzenie, przyjrzenie się temu, to jeśli chodzi o, o to. Podobnie interesująca sytuacja jest w Kaliszu. Tam w okręgu dziewięćdziesiątym szóstym, z tego co tutaj patrzę, różnica jest niewielka, około tysiąc osiemset, tysiąc osiemset głosów kandydatem Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, a nieważnych głosów jest ponad pięć tysięcy. Kalisz, okręg dziewięćdziesiąty piąty, różnica też nieco ponad dwa tysiące pomiędzy kandydatem Prawa i Sprawiedliwości a Koalicji Obywatelskiej, a nieważnych jest ponad sześć tysięcy. W Kolicach dziewięćdziesiąty piąty poseł Czesław Ryszka się mierzył z innym kandydatem i posłowi Ryszce brakuje niewiele powyżej dwóch tysięcy głosów, a nie ponad cztery tysiące. Zobaczymy Konin. Różnica, Konin dziewięćdziesiąt dwa, różnica jest niewiele ponad tysiąc, a nieważnych jest ponad trzy tysiące. No słuchajcie, to takie sprawy. To właśnie okręg do Senatu. Cały czas mówię Senatu, tam gdzie Prawo i Sprawiedliwość nie zdobyło mandatu. Brakuje ponad, ponad dwa tysiące czterysta, a nieważnych jest ponad dwa tysiące osiemset. To, że głosy są nieważne, to jest jedno, ale można patrzeć, no może ludzie są jacyś mniej wykształceni, mniej zorientowani, za dużo krzyżyków, nie wiedzą, o co chodzi, zapomnieli okularów.
No to tak trochę z przekorą mówię, właśnie po to wszystko są możliwości liczenia, sprawdzania i analizowania. Matematyka to matematyka. Jak coś brzydko pachnie, no to już zaraz budzi wątpliwości. Przypominam, że tutaj na stronie Państwowej Komisji Wyborczej są tak zwane dane w arkuszach. Można sobie w dowolnym układzie brać. Po to, żeby zrobić bardzo skrupulatnie, najlepiej wręcz wziąć sobie po obwodach. Jest to wielka praca, ale można precyzyjnie zobaczyć. Patrzymy Senat po obwodach, jak się tutaj pobiera, to się każdy okręg do Senatu osobno, jako, jako osobny zestaw generuje. Ja tutaj sobie wzięłam Senat dziewięćdziesiąty szósty okręg, ale jeszcze wcześniej o ten pokażę, tak, bo tutaj mam legendę. To jest Senat okręg siedemdziesiąty piąty, wyniki w, przez obwody robione. Trochę to inaczej wygląda w tej chwili, aniżeli ten arkusz, który jest brany ze strony P K W, ponieważ tutaj skasowałam te kolumny, gdzie tam niewiele wnosiło, na przykład korespondencja przez pełnomocnika czy przez koperty, bo to w praktyce to są liczby, które w żaden sposób nie ważą. Tu sobie też na kolorowo zrobiłam kandydat Prawa i Sprawiedliwości na niebiesko, konkurentka na czerwono. I, I zrobiłam sobie jeszcze taką legendę, tak jak jest na mapach fizycznych. To znaczy, jak jest niewiele nieważnych głosów w obwodzie od zera do pięciu, to jest zielono, trochę więcej sześć do dziewięciu głosów żółto, liczba nieważnych między dziesięć a <clears throat> dziewiętnaście to jest taki, no właśnie, pomarańcz. Liczba nieważnych głosów dwadzieścia dwadzieścia dziewięć to jest taki jaśniejszy brąz. Mocniejszy brąz jest, kiedy jest liczba nieważnych głosów w obwodzie od trzydziestu do trzydziestu dziewięciu. Grafit ciemny jest, jeżeli jest nieważnych między czterdzieści i czterdzieści dziewięć i wierzcie mi, że zdarzają się takie miejsca. I gdy liczba nieważnych głosów jest pięćdziesiąt i więcej, to jest czarno, czarno i smutno. I to, słuchajcie, krok, no, tytaniczna praca, no, jestem wdzięczna siostrze, że mi w ogóle pomagała w tych rzeczach, w, w tych, tych różnych liczeniach, ale i to właśnie ponakładałam. I okręg po okręgu idę, tak? Okręg, jest tutaj lokalizacja, cały czas jest siedemdziesiąty piąty, nie okręg, tylko obwód oczywiście. I są tutaj napisane, to, to te literki są takie właśnie, czcionki polskie są zastąpione znakami, ale liceum ogólnokształcące i tak dalej, jaki powiat, województwo, cały czas i śląskie, i otrzymane karty, wydane karty, zaświadczenia, ale tutaj akurat te zaświadczenia nie są jakieś znaczące, natomiast już znaczące kart, liczba wyjęta z urn na zaświadczenia i najważniejsza to jest ta N. Liczba głosów nieważnych. Zrobiłam specjalnie na żółto po to, żeby było lepiej widoczne. Liczba głosów nieważnych. I słuchajcie, tam gdzie w innych obwodach, w miejscach Polski, gdzie tam nie ma takich sensacji, spokojnie zielono-żółto, to zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jakie są skupiska. O, proszę bardzo.
Jakie są tutaj skupiska bardzo wysokich, bardzo wysokiej liczby nieważnych głosów, tak? I to tak statkami, statkami. Jedno z drugim. Patrzymy. Tutaj wręcz nawet czarno-brązowo trafiło się jakieś jedno pojedyncze zielono na małe, ale tu znów mamy bardzo wysoki, bardzo wysoka, trochę mniej, a tutaj w Mysłowice to już po prostu jakiś kataklizm się zdarzył z ludźmi, tak? Jakie, jakie to wszystko właśnie, proszę bardzo. Jak bardzo wysoko liczba nieważnych głosów i znów spokojnie, i znów no tutaj Tychy z kolei. No Tychy to już w ogóle kosmos jakiś się dzieje tutaj w Tychach. Tak. Tychy, Tychy cały czas. No na tych Tychach to nieźle nakręconych tych nieważnych głosów. Bo po prostu no, nawet na pięćdziesiąt sześć sobie ktoś tutaj zaszalał. No właśnie, i później spokojnie zielono. I słuchajcie, jest to o tyle ważne, że tych głosów wszystkich tam w siedemdziesiątym piątym okręgu, gdzie pan Czesław Ryszka startował i mu o włos zabrakło bardzo niedużo do mandatu senatorskiego, a tych głosów mnóstwo, mnóstwo głosów nieważnych, chciałoby się powiedzieć skasowanych, znacznie przewyższa liczbę, która brakuje. No, przyznam, że skojarzenia są bardzo takie niefajne. Tak samo patrzę, o nie, to już pokazywałam, siedemdziesiąty piąty, to wezmę jeszcze, już zmęczona bardzo jestem, bo to jednak nocka na, na pracę. dziewięćdziesiąty szósty okręg, czyli Kalisz. Tam w Kaliszu to dwa takie okręgi są koło siebie, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, gdzie również, również więcej jest nieważnych głosów, aniżeli brakująca. Popatrzcie, co się dzieje. Zobaczcie, żółto, zielono, żółto, zielono, a łup, co to tutaj, aż, aż musimy pojechać i sprawdzić, co to tutaj tak się czarno. Jarocin. Słuchajcie, Jarocin, patrzcie, co się dzieje w tym Jarocinie. No jakiś kosmos po prostu. No. Epidemia ludzi, którzy nie potrafią krzyżyka odróżnić jednego od dwóch, nie wiem, odróżnić kandydata jednego od drugiego, no po prostu jakieś nieporozumienia. A tu spokojniutko radzą sobie, radzą sobie, proszę bardzo. Tu sobie radzą, a tam sobie nie radzą. Nagle ni stąd, ni zowąd. Także przykra sytuacja, popatrzcie, i to, i to nieduża grupa stosunkowo obwodów, a może taki nakręcić ilość nieważnych głosów i proszę bardzo, kandydat do Senatu z Prawa i Sprawiedliwości, tysiąc, tysiąc, około tysiąc sześćset mu brakuje głosów, a, a, a nieważnych jest ponad, ponad pięć tysięcy. No. Jak to ma być wszystko sensownie? Także ja mam nadzieję, że tutaj będzie skuteczny protest wyborczy, bardzo temu kibicuję. Tak samo ten, no Kalisz to w ogóle jakiś porażkowy, już nie starczyło mi sił, żeby analizować następne, to znaczy już nakładać kolory, bo to jest pracochłonne, ale w Kaliszu w dziewięćdziesiątym piątym okręgu tam też jest różnica dwa i pół tysiąca niecała, nieważnych jest ponad sześć tysięcy, także jakiś bardzo specyficzny region. Także w ogóle to, to powiem tak, W końcu, jak już zobaczyłam, że tych nieważnych tyle, a już zwłaszcza hit tegorocznych wyborów nas do, do Senatu, to jest ni stąd, ni zowąd straszna epidemia takich, yy, tak zwana rubryka, że na żadnego kandydata nie oddano głosu. No to po prostu szokujące, bo już tak wyraziste są różnice, bo ja rozumiem, gdyby kandydaci byli do siebie zbliżeni, yy, współpracujący, jacyś tacy mało czytelne różnice, ale już jest taka polaryzacja duża pomiędzy ugrupowaniami, więc zakładanie, że nic, tylko ludzie nie są w stanie określić, na którego kandydata głosują i wrzucają puste kartki, no wierzyć się po prostu nie chce. Natomiast to, że ktoś przypadkiem cichacem właśnie mógłby wymienić czyste na zapisane, no właśnie. Popatrzyłam sobie i ze smutkiem stwierdziłam, to chaotyczne notatki, trzeba będzie je na porządnie przepisać. Ze smutkiem stwierdziłam, że nasze zachodniopomorskie, bo zrobiłam też procentowo, tak? Bo liczba to jest jedno, a w odniesieniu do tego, ile osób zagłosowało, tak? Więc i to później na procenty. Jaki procent z tych który, kart, których zagłosowały osoby, jaki procent jest tych nieważnych. No i niestety po raz kolejny my w różnych rzeczach i przestępczość, i rozpady małżeństw, urodzenia pozamałżeńskie, my się bardzo wyróżniamy niekorzystnie na tle Polski i niestety tutaj również w tych nieważnych również się wyróżniamy, tak? Bo tutaj mają poniżej, poniżej dwóch, dwa, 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 a my mamy trzy przecinek trzynaście procent. No tutaj jeszcze za nami ewentualnie tutaj możemy powiedzieć, aha właśnie, to przeskoczyło nas Małopolskie, a tutaj Kraków bardzo nakręcił, bo tych nieważnych łącznie podwójny i bez zaznaczenia to jest prawie jedenaście tysięcy w samym jednym Krakowie tych nieważnych. A proszę bardzo, Podlasie, gdzie no właśnie ludzie spokojni i <laughs> ludzie spokojni i poczciwi i, i trzymają się moralności i Boga, jak to się mówi, i, i trwałe związki. Podlasie, proszę bardzo, jak sobie pięknie radzą z głosowaniem. Tylko dwa tysiące osiemset dwadzieścia cztery przez podwójny krzyżyk, sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt siedem tylko nie, nie wskazało, taki jest wynik. I mają jeden przecinek osiemdziesiąt dwa procent. Takie Podlasie, jak, jak zawstydzająco dla nas, tak? Także gdyby było tak, że w całej Polsce jednakowo sobie nie radzimy i się mylimy gremialnie i równomiernie rozłożone, można powiedzieć, no taki naród. Ale jeżeli jest tak, że w poszczególnych okręgach, w poszczególnych województwach jedni se świetnie radzą, a inni se bardzo kiepsko radzą, a jeszcze są takie skupiska, tak jak tam pokazywałam wam, że określone miasta i proszę bardzo, nagle szokujący skok w tym wszystkim i przełożenie na wynik konkretnej opcji politycznej, tak? Niestety z przykrością mówię, że nieraz widziałam, że tam, gdzie jest bardzo dużo nieważnych głosów, tam jest wzrost W stosunku do, do zwykłego swojego wyniku mają i P S L, i S L D często gęsto. Przykro mi o tym mówić, ale ja taką prawidłowość zauważam, tak? Tak, tak mi to wychodzi, więc właśnie. Jest to, to trudne, jest to takie przykre, ale mówię, każdy ma prawo startować, każdy ma prawo wygrać, jeżeli go ludzie popierają jak najbardziej, ale w uczciwy sposób. I dlatego, jeżeli są jakiekolwiek rzeczy, które się dzieją, jeszcze raz sobie popatrzmy na to, niech nam się tutaj przesunie przed oczami. O, proszę bardzo, tak. Proszę bardzo, popatrzmy sobie, jak może być zieloniutko i jak może być inaczej. I jak może być czarniutko, tak? Więc jeżeli się takie dziwaczne rzeczy dzieją i się później okazuje, że zacny, bardzo zacny, bardzo poważam sobie yy, na przykład pana Czesława Ryszkę jako publicystę, jako senatora, i taki człowiek malutką ilością głosów przegrywa, a jednocześnie mnóstwo głosów nieważnych. No, ale jest czas protestów, jedni śpią i wypoczywają już po kampanii wyborczej, a inni siedzą, liczą i piszą i no i tak to wszystko wygląda. No to tyle. Trzymajcie się, pa.